Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. W zeszłym tygodniu pojawiło się mnóstwo informacji dotyczących nadchodzącego patcha jedenaście kropka dwa Ghost of K'aresh. I w tym tygodniu będziemy również kontynuować te nowe informacje, bo pojawiło się ich dosyć sporo. Jak na przykład możliwość zredukowania wizualizacji skilli graczy z naszego party. W ustawieniach pojawi się opcja, która będzie mieć trzy poziomy: Everything, Reduced oraz Essential. Opcja Everything nic nie zmienia i skille innych osób będą tak samo widoczne jak dotychczas. Opcja Reduced, jak sama nazwa mówi, sprawi, że te umiejętności innych będą nieco mniej wyraźne i mniej widoczne. A trzecia opcja to opcja, która sprawia, że będzie widać tylko te najważniejsze umiejętności, żeby cała reszta nie zamulała waszego komputera. Blizzard ujawnił kolejne szczegóły dotyczące karania ludzi na Mythic Plusach. Jest to dosłownie to samo, co mówiłem na jednym z moich filmów. Będzie możliwość głosowania na to, czy jako grupa chcemy zakończyć klucz, gdy stwierdzimy, że i tak nie zrobimy go w czasie. Gracze, którzy będą wychodzić z klucza za często, będą mieli na sobie oznaczenie w postaci Keystone Dezertera, które będzie widoczne nawet na Group Finderze. I generalnie uważam, że jest to dobre rozwiązanie, które jednak wiąże się z wieloma niedociągnięciami, o których z pewnością wspomnę w najbliższym filmie, w którym chciałbym właśnie poświęcić na omówienie tego całego systemu. Jakie są tego zalety, jakie wady, jak bardzo to wpłynie na community, no i ogólnie takie podsumowanie wielu rozwiązań odnośnie tego systemu. Więc zostawcie suba z dzwonkiem na kanale, żeby nie przegapić tego, jak i przyszłych materiałów. W plikach patcha jedenaście kropka dwa dokopano się do asetów, które pojawią się w player housingu. Jak widać, Blizzard przygotowuje się do wydania nam mieszkań z wieloma dekoracjami o wielu motywach, takie jak pandareńskie motywy, goblińskie czy taureńska kultura, Nightborni, Draenei czy nawet smocze przedmioty. Jak możecie zauważyć, jest tego wiele i widać, że jest to coś, co z pewnością trafi do player housingu, żeby móc udekorować nasz dom. W patchu jedenaście dwa pewne klasy otrzymają nowe animacje do swoich skilli. Chodzi tu dokładnie o Death Knighta, Druida, Priesta oraz Rogue'a. A więc Death Knight będzie miał nową animację Frostwyrm's Fury, Frost Strike'a, Dark Transformation and Unholy Pact, Frost Scythe oraz Empower Rune. Dodatkowo pojawią się także nowe umiejętności przez talenty, których nie będę omawiał, ponieważ to już sami zobaczycie, jeżeli zagracie tą klasą w najnowszym patchu. Jeżeli chodzi o Rogue'a, to tu pojawi się zmiana do umiejętności Killing Spree. Koniec z teleportowania się za plecy naszego targetu, ponieważ od patcha jedenaście kropka dwa umiejętność Killing Spree będzie prezentować się w taki oto sposób, że będziecie wystrzeliwywać serię strzałów z waszego pistoletu. Priest, a dokładniej Shadow Priest, otrzyma nową animację do Void Volley, który staje się talentem P V E, a nie tylko P V P. No i zmiana animacji dotyczy także umiejętności Idol of N'Zoth.
Mówiłem też, że Druid dostał nowe animacje, ale ich wam nie pokażę, ponieważ nie różnią się one za bardzo od tych teraźniejszych. Po prostu bardziej się świecą i tak naprawdę to tyle. Ostatnio mówiłem wam, że naszym nowym hubem w patchu jedenaście kropka dwa będzie Tazavesh, które okazuje się bardzo przydatne. Nie tak jak w przypadku Hotel Continental z Undermine, ponieważ w mieście Tazavesh znajduje się pokój z portalami. Jeden z nich przeniesie nas do głównego miasta, jakim jest Dornogal, a pozostałe cztery przeteleportują nas do Delwów, które są w danym tygodniu delwami Bountiful. I jak jesteśmy przy delwach, to w patchu jedenaście kropka dwa pojawi się taki nowy event do delwów, w którym będziemy prowadzić taki jakby wyścig z przeciwną frakcją. Na chwilę obecną nie wiadomo, jak będzie wyglądał ten wyścig, ale wygrana frakcja odblokuje nowe opcje kustomizacji do naszego delwowego mounta. W najnowszym patchu pojawią się dwie nowe zabawki do Hearthstone'a zmieniające jego animację kastowania. Jeden z nich jest za pokonanie Dimensiusa z najnowszego rajdu Manaforge Omega, ale niestety nie dokopano się jeszcze do jego animacji. A druga zabawka jest za zrobienie jakiejś minigierki w Tazaveshu i animacja tego Hearthstone'a wygląda tak, jak widzicie teraz na materiale. W jedenaście dwa, jak już wiadomo, udajemy się na K'aresh, gdzie standardowo będą nowe armory. I nie chodzi mi o setówki z rajdu, a o armory, które będą dostępne z otwartego świata. Tak się prezentuje armor typu Cloth, Leather, Mail oraz Plate. Motyw Eterali wygląda naprawdę zajebiście, więc dajcie znać w komentarzu, co wy o nich sądzicie. W poprzednim odcinku Weekly Newsów wspominałem o rzekomej trzeciej specjalizacji dla Demon Hunterów, która miałaby się nazywać Entropy. Niestety jednak pisaliście, że to fake, który został potwierdzony, więc sorry za mój research. Co się jednak okazuje, to faktycznie nie jest to trzeci spec dla Demon Huntera, a bardziej zapowiedź, że Void Elfy również będą mogli stać się Demon Hunterami. Uważam jednak, że lepszy byłby nowy spec, a nie rozszerzanie klasy do nowych ras. Nie mówię też, że to coś złego, ale nowy spec byłby o wiele lepszą opcją. W zeszłym tygodniu informowałem was o ogromnej ilości mountów oraz przedmiotów kosmetycznych, które trafią kiedyś do Trading Postu. Były tam różnego rodzaju eleki, gryfy oraz mount w motywie Forsakenów. I tym razem dokopano się nawet do setu kosmetycznego z Headless Horsemana, który prezentuje się w taki oto sposób i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Oprócz armoru to dokopano się także do kosmetycznych broni w jego motywie, jak tarcza oraz miecze. Wiadomo już więc, czego można się spodziewać w listopadowym Trading Poście. Jak już właśnie jesteśmy przy Trading Poście, to mamy nowy miesiąc, co oznacza nowe przedmioty w lipcowym Trading Poście. W tym miesiącu znajdziemy między innymi Forsaken konia, spaczoną świnię czy tam guźca jako mounta,
Taka świnia z Afryki. Ty sam, kurwa, jesteś guziec.
bardzo ładnie wyglądający transmog Banshee wraz z przedmiotami kosmetycznymi w jej motywie, jak kołczany na slot peleryny, czy taki wielki garnuch na pelerynę. Oprócz nich to możecie zakupić w tym miesiącu bronie w motywie Forsakenów, jak wandy, łuki, miecze, glewie oraz mace'y. Oprócz tych rzeczy to powraca set nurka, jak i wiele innych mniej lub bardziej ciekawych rzeczy, jak na przykład piżamy. Bonusy za ten miesiąc są podzielone na trzy checkpointy, gdzie za pierwszy dostaniecie kosmetyczny gar na plecy, drugi checkpoint to zielony rekolor setu kosmetycznego, a za zapełnienie całego paska jest to zielony rekolor konia. Szczerze mówiąc, bardzo fajny ten miesiąc.
Od jutra rozpocznie się event Greedy Emissary oraz Collector's Bounty, jednak najpierw omówmy sobie ten pierwszy, gdzie w trakcie Greedy Emissary trzeba będzie zabijać goblina w głównych miastach jak Stormwind, Orgrimmar oraz Dornogal, który będzie wychodził przez specjalny portal. Portale z tym goblinem będą się także pojawiać z małą szansą w krainie Undermine po zabiciu jakiejś rarki. Goblina warto zabijać, ponieważ możecie z niego zdobyć Recolor Mounta Tyrael's Charger oraz specjalną walutę, jaką jest Hellstone Shard, za pomocą której będziecie mogli kupić rekolory zmodernizowanych setów tieru drugiego. Jeżeli chodzi o event Collector's Bounty, to jest to buff, który sprawi, że będziecie mieli zwiększoną szansę na wydropienie mounta lub jakiegoś legendarnego przedmiotu z dodatków sprzed Dragonflightów. Tak, miało to być dziesięć procent, ale jednak będzie to pięć procent. Nie zmienia to jednak faktu, że macie większą szansę na wydropienie Invincible, Ashes of Al'ar czy wielu innych mountów, które wam się podobają, a ich nie macie. Eventy Greedy Emissary oraz Collector's Bounty potrwają do trzydziestego lipca. Jeżeli chodzi o inne wersje gry, to na Cataclysm Classic wyruszył właśnie prepatch do dodatku Mists of Pandaria Classic, wprowadzając nową klasę oraz rasę. Warto tam wejść nawet na chwilę, ponieważ za przejście startowej lokacji Pandarenów odblokujecie mounta na retailu w postaci zielonego rekoloru celestialowego serpenta, a czas na zdobycie tego mounta macie do końca lipca. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Brawl P V P w tym tygodniu to Deep Six. Rozpocznie się weekly event na skirmiszowe areny. Jak już mówiłem, rozpocznie się event Greedy Emissary oraz Collector's Bounty, w trakcie których możecie zdobyć fajne sety kosmetyczne, mounta, no i ogólnie będziecie mieli większą szansę na mounty z Legacy Contentu. Obydwa te eventy potrwają do trzydziestego lipca. Trwa jeszcze Midsummer Fire Festival, który potrwa do soboty. W najbliższą niedzielę otwarty zostanie Darkmoon Faire, który potrwa do dwunastego lipca. Trwa aktualnie event The Turbulent Timeways, który jest świetną okazją na wylewelowanie, jak i ubranie waszych postaci. Przygotowałem więc dla was specjalną grafikę, na której możecie zauważyć, że w tym tygodniu tamokowy event będzie z dodatku The Burning Crusade i do odebrania będziecie mieli questa. Quest ten polega na tym samym co wszystkie tamokowe questy, gdzie będziecie musieli zrobić pięć tamokowych dungeonów, a w nagrody dostaniecie skrzynkę, z której wydropi wam przedmiot na sześćset czterdziestym dziewiątym item levelu. Dodatkowo będzie tamokowy raid, a dokładnie The Black Temple, w trakcie którego Demon Hunterzy mają okazję zdobyć glewę Illidana na transmog. Trwa aktualnie limitowany czasowo event Dastardly Duos, który potrwa tylko do szesnastego lipca. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym evencie, to zapraszam was na materiał z jego omówienia. Afiksami w tym tygodniu będą chyba Xal'atath Bargain Pulsar. Mówię chyba, bo addon mówi co innego, strony też mówią co innego, więc już kurwa nie wiem, jaki będzie afiks, ale na pewno będzie Fortified oraz Tyrannical. A od dwunastego poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Orta w krainie Azj-Kahet oraz The Gobfather w krainie Undermine. Pamiętajcie o nowym lipcowym trading poście oraz nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!